Jeżeli myślimy o związkach romantycznych z osobami na spektrum, to myślę, że ważnym jest rozmawiać o tym, e, jakie mamy oczekiwania i komunikować się bezpośrednio. E, Nie trzymać w sobie negatywnych emocji, nie trzymać ich na później, bo e, to nie będzie konstruktywne e, i raczej myślimy o kwestiach, jak możemy iść na przykład na kompromisy, czyli jeżeli ktoś lubi chodzić do restauracji, a druga osoba niespecjalnie, to wtedy wychodzimy do restauracji, ale nie przesiadujemy tam, tak? Tylko siedzimy, jemy i wychodzimy. E, Patrzymy na to, jakie mamy potrzeby i oczekiwania i nie boimy się po prostu komunikować pewnych rzeczy. I myślę tutaj, że em, bezpośredniość osób na spektrum jest super e, pomagająca, ponieważ może modelować, jak to robić dla drugiej osoby, która może nie być na spektrum. E, I też e, wiemy, na czym stoimy, czyli nie wiem, czy ktoś oglądał Big Bang Theory, e, jest to serial, jest tam osoba na spektrum i em, rozwiązanie, które oni tam mieli, to była tak zwana relationship agreement, czyli e, spisujemy pewne rzeczy, które wiemy, że są naszymi oczekiwaniami i e, potrzebami, siadamy razem, e, układamy te kompromisy i wtedy wszyscy wiedzą, co mają robić, jak mają robić i jeżeli coś dochodzi nowego, to po prostu dopisujemy i wszystko jest jasne, mamy to ustalone e, jak osoby dorosłe i, i nie musimy się e, kłócić o głupoty, które możemy sobie po prostu ustalić na początku. Czyli otwartość, słuchanie i komunikacja.